Do tego tematu wracamy właśnie na prośbę naszych widzów. Po programie poświęconym prawom ojca dostaliśmy bardzo dużo maili od państwa. Nie tylko od ojców, także od kobiet, matek, ale też babć i dziadków. Niestety potwierdzają one obraz, który przedstawiliśmy poprzednio. Sądownictwo rodzinne dyskryminuje ojców, ośrodki diagnostyczno-konsultacyjne orzekają skrajnie stronniczo i tendencyjnie, stając po stronie matki, a nie dziecka. Prawa ojców w Polsce wciąż są rażąco naruszane. Dziś ojcowie upominali się o nie w Sejmie i podczas demonstracji przed kancelarią premiera. A my pytamy, dlaczego prawo rodzinne wciąż dyskryminuje mężczyzn? Dlaczego ojcowie pozbawieni możliwości kontaktów ze swoimi dziećmi muszą się organizować? Swój dramat często przeżywają w samotności, są bezradni na sali sądowej, bezradni podczas przesłuchań w ośrodkach diagnostyczno-konsultacyjnych. Dziś ojcowie, którym odbiera się dzieci, przyszli do Sejmu, a potem protestowali przed kancelarią premiera. Wśród nich był Marek Borkowski. O swoich problemach i postulatach ojców rozmawiał z nim Marcin Ganclerz.
Ile lat miała pana córka, jak żona ją zabrała do siebie?
Miała równo 2 latka. Miała równo 2 latka i przez rok praktycznie nie miałem żadnego kontaktu, nie wiedziałem, jak się rozwija, jak ją zacząłem po tym roku. Zaczęła mówić i wtedy jak ją widziałem ostatni raz, jeszcze nie mówiła. No to są takie bardzo wzruszające sytuacje, jak sobie to przypominam, no ale z drugiej strony też takie traumatyczne, że czasami często w ogóle nie chcę o tym myśleć. Któregoś dnia wróciłem z pracy do domu i nie było w tym domu ani mojej żony, ani mojej córki. Później zniknęły też meble, dziesiątki z rozpraw sądowych, najpierw o ustalenie jakichkolwiek kontaktów z dzieckiem, później sprawa rozwodowa, alimentacyjna, później próby egzekwowania tych postanowień o kontaktach i cały czas, oczywiście to wszystko, <laughs> ja teraz skracam, natomiast to wszystko trwa latami, bo jak wiadomo w naszych sądach nikomu się nie spieszy.